Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods. Jak widzicie na ekranie jesteśmy w heretyckich ruinach na poziomie 9, który udało się pokonać. No i dzisiaj sobie pogadamy o tym właśnie, jak tutaj powalczyć z tym Feniksem. O, zobaczcie, ostatnia misja spełniona. Czy będzie kolejny rozdział, czy to już jest wszystko? Dostaję epicki scroll i wygląda na to, że cała opowieść ma 24 rozdziały. Więcej misji tutaj dla nas nie mają. Tutaj też nie ma. Tutaj już tylko jakiś grind, żeby zdobywać kolejne postaci, rozwijać drużyny i tak dalej. No właśnie, tutaj w eventach pojawił się właśnie ten Feniks, jak widzicie. No i jest to, tak bym powiedział, jeden z ważniejszych dungeonów, chociaż on jest na końcu i jest dosyć trudny, to jednak te runy, które daje, w dosyć wydatnym stopniu wzbogacają naszych bohaterów. Są to wszystko dodatkowe statystyki, które można im dać. No i na przykład zobaczcie tutaj attack speed trzykrotnie w to weszło. Są to też runy, które mają jako secondary attribute, czyli jako dodatkowe atrybuty właśnie attack speed i skill haste. Tego w takich zwykłym sprzęcie nie ma. To jest wykreślone, a no te elementy mogą być bardzo istotne o tym, jak szybko wasi bohaterowie atakują, jak szybko tutaj używają swoich umiejętności. No więc tak, tak jak tu widzieliście, robię sobie właśnie ten dungeon i no już nie myślę tak bardzo o tych ametystach, czy jak to się tutaj nazywa. Tu widzicie, jesteśmy po drugim tygodniu walki o Utiora. Nie wygląda to jakoś specjalnie dobrze. Tutaj w walce z tymi bossami. Tutaj mam 6 punktów z dodatkowego rankingu. O, tu już ktoś atakował. No dobrze, ale dzisiaj już skupmy się na tych heretyckich ruinach. I długo, długo tutaj walczyłem na tym ósmym stage'u. Jakby to mi wystarczało. No ale teraz, jako że już powiedzmy mamy taki endgame, jak widzicie, te rozdziały są skończone. Pora była spróbować powalczyć na 9.
Tu oczywiście jak zawsze macie te line-upy, jak ktoś ten dziewiąty stopień pokonał, więc są tutaj różne drużyny, także spokojnie bez legend też można znaleźć. O tym za chwilę. Popatrzmy sobie, co tutaj ten boss robi. Tak, potrzebujemy 220 accuracy, żeby na niego rzucić debuffa, czyli już całkiem sporo. I on po 6 sekundach rzuca fireballa, który atakuje wszystkich, którzy są zajęci burnem, tym debuffem, który on rzuca na ostatnim tym skillu aktywnym. Tego skilla używa dwa razy. On jest tutaj raz narysowany, ale on go rzuca w 6 i w 16 sekundzie. W 18 sekundzie budzi do życia swoich minionów, takie ptaszki dookoła niego. O nich za chwilkę. No i w ostatnim skillu rzuca znowu tego fireballa i tu właśnie nam funduje te dwa burny. Dwa burny, które potem powodują, że te wszystkie ataki uderzają w naszych tutaj bohaterów. No i oczywiście, jak każdy boss, jest odporny na wszystkie kontrolne efekty. Tymczasem jego jaja, które w tym skillu on budzi do takich małych ptaszków, są dosyć upierdliwe. Kiedy on je obudzi, one tutaj właśnie nie dość, że go leczą, to jeszcze boostują jego damage. Także trzeba się po prostu nimi w jakiś sposób zająć. No to wejdźmy sobie, odnowił mi się chlebek i zaraz sobie tutaj powalczymy. To jest taki mój skład. Tutaj wszyscy są oczywiście w jakiś sposób do wymiany, ale jak widzicie, no nie mam pełnego tego Affinity. Jest tutaj zaciągnięty z Necrosis właśnie Zarloth. No i powiem wam szczerze, że to on jest takim cichym bohaterem tutaj dla mnie. Pozwolił mi no tu pokonać właśnie ten ostatni stopień trudności. A pozwolił to zrobić dlatego, że Zarloth ma właśnie sporo tych kontrolnych rzeczy. Ma Silence i ma Fear. Tutaj jak widzicie nie pozwala on na rzucanie tych basic ataków i właśnie skilli. Tu ma Recharging Speed Penalty, które też się wiąże z pewnym kłopotem albo zaletą, zależy, jak się do tego podejdzie, ale o tym jeszcze za chwilę. I ma Silence, który też jakby tutaj broni przeciwnikom na używanie battle skillów i ultimate'ów. No ale czemu te kontrole? No właśnie ze względu na te dwa jajka. To one mi zwykle przeszkadzały na tyle, że na tyle boostowały tego Feniksa, że nie mogłem sobie z nim poradzić. I teraz, jeżeli Zarlot jest tu jedyną takim kontrolną jednostką, ma te silence, ma feary, on ich powstrzymuje. Oczywiście jest to akurat w mojej drużynie, potem wam wyjaśnię, dlaczego trochę mało zgrane, ale pozwala mi na tyle kontrolować te jajka, że jestem w stanie odnieść tu zwycięstwo. Jeszcze jedna rzecz, zanim może skupimy się na walce, to powiem wam właśnie, że Zarlot ma ten skill Recharging Speed Penalty. To powoduje to, że trudno mi zgrać tą drużynę, ale też spowalnia bossa. Natomiast jeżeli ktoś nie ma Zarlota, no to powinien użyć innej jednostki, która w jakiś sposób kontroluje przeciwników. Poza Fearem, poza właśnie Silencem jest jeszcze stun, czyli oszołomienie przeciwnika. O, na przykład taka Jolka to ma pełno tego.
Time
I radzę właśnie skorzystać z takiej jednostki. Tutaj jeszcze jest jedna rzecz, którą mogę podpowiedzieć. To już w zasadzie wszystko jedno u kogo. Jeżeli ktoś w ogóle nie ma takiej jednostki, to może skorzystać z tego setu. To jest Holy Hunter set i przy trzech elementach, właśnie kiedy ten, który go ubiera, zadaje obrażenia, ma 20% szans na oszołomienie przeciwnika. I powiem wam, że powinno na jednej, a już na pewno na dwóch jednostkach to dosyć skutecznie może właśnie te jajka ograniczyć w ich niecnej działalności. Dobrze, bo gadam 10 minut, walki nie zaczęliśmy, to już może w trakcie walki Jeżeli w ogóle całą tutaj będzie nam się chciało oglądać, to zobaczymy, co się dzieje. No dobrze, tu mój Chrysos rzuca tarczę. I tak, mamy Decrease Defense, to jest ta korona. Mamy właśnie to Recharging Speed Penalty, który rzucił ten Zarlot. No i właśnie, jeśli Feniks przebudzi te swoje małe ptaszyska, to rzuca na siebie też Invisibility, która powoduje, że nie można go bezpośrednio atakować. No ale do tego mamy na przykład najlepszą rarkę w grze. <laughs> Przynajmniej tak ogólnie, no bo oczywiście do różnych kontentów są potrzebne różne rarki, ale jeżeli mamy debuffy na jednostkach przeciwnika, to niezależnie od tego wszystkiego ona rzuci tutaj swój atak, także trafi na ultimate w tego głównego Feniksa. Mamy Decrease Accuracy, to nam dużo nie pomaga, bo musielibyśmy mieć duże resistance na naszych właśnie wszystkich bohaterach. Nie wyrobilibyśmy się ze statystykami, jeżeli potrzebny byłby i atak, i jakieś statystyki do przetrwania. Jeszcze trzeba by byłoby zbudować accuracy właśnie do tych debuffów i jeszcze dodatkowo resistance, więc jak najbardziej tutaj Feniks aplikuje nam te HP burny tutaj, no czyli właśnie te płomyczki, które tu widzimy, no i z nimi też sobie trzeba poradzić. Dałoby się tu to zdecydowanie lepiej zgrać i radzić sobie z tym sprawniej, gdyby nie to Recharging Speed Penalty. To obniżenie prędkości, dlatego że ciężko mi wyliczyć po prostu, w którym momencie tutaj Feniks użyje tej umiejętności. Gdyby on tego nie miał, używaj tutaj tego HP Burn dokładnie w ostatnim skillu, czyli w 24 sekundzie walki. To potem jeszcze powiem, jak sobie z tym radzić. Jeżeli ktoś nie używa, używa kogoś innego, na przykład niż Zaglota i nie używa tego debuffu Recharging Speed Penalty, ale właśnie u mnie to jest taka troszeczkę wolna amerykanka. Natomiast no, ten skład o tyle działa, czy większość tych walk mi wygrał, że są tu podwojone, czasami nawet potrojone krycie <laughs> w różnymi debuffami. Nie krycie z piłki nożnej, tylko debuff, czyli Decrease Attack, najważniejszy debuff, potrafi rzucić Czterech czempionów tutaj, począwszy od Frurbacha, poprzez moją legendę, poprzez Wikuka i w końcu też Sigrid także to rzuca. Dobrze. Ptaszki są budzone. O, tu przez moment się pojawił taki silence na ptaku. Także to jest właśnie ten bardzo dobry wpływ Zaglota. Tu teraz Fear, taki straszak. To pozwala, że te ptaki nie pełnią tej swojej roli. Tu już co prawda nabustowały ten damage Feniksowi, więc może być ciężko. Akurat tak nie do końca właśnie zgrane tutaj te kontrolne efekty może ich powstrzymują, cały czas tutaj Fear. I też leczenie może się odbudowywać, ale jakby w większości walk na pewno tutaj sobie poradzili mimo wszystko. Także to był, tak jak mówię, ten zaglot jest spoza affinity tego głównego. Próbowałem atakować pięcioma bohaterami i z Fire, i z Poison, żeby to było wszystko zgrane, jednak bez kontroli tych ptaków nie udawało mi się. Tutaj on je kontroluje, nawet jak to nie zawsze wejdzie, to się posuwa do przodu. Rzucone HP burn i teraz Pikuk wszedł dobrze z czasem, pousuwał wszystkie debuffy, jesteśmy spokojniejsi tutaj, jeśli chodzi o walkę. Tu znowu będzie decrease attack ze strony i mamy decrease defense, Frurbaff ma tą koronę i Sigrid atakuje. Więc tak jak mówię, podwojone te umiejętności, czasami nawet potrojone. Sigrid ma jeszcze ten heal reduction, czyli jeżeli nawet nie zablokuje tych ptaków i one będą chciały leczyć bossa, to w momencie, o, tutaj ten krzyżyk to jest heal reduction, to w momencie, kiedy one go leczą, akurat ten debuff będzie na nim, wtedy dokładnie nie uda im się to. No, tu teraz przeskoczyło na 30 ileś, tak to udawało się utrzymywać dokładnie ten poziom damage'u na głównym Feniksie. Masa leczenia, wszystkie tu jednostki oprócz Sigrid leczą, także tak jak mówiłem, nie jest to zespół na tą chwilę zgrany ze względu na ten obniżenie speeda na bossie i trudność z wyliczeniem, natomiast jakieś tam zdublowanie tych wszystkich potrzebnych rzeczy, które nam są tutaj do walki z bossem, daje nam pewną tutaj no, taką powiedziałbym swobodę z tą walką. No już boss ładnie tutaj do końca zszedł. Gadałem przez całą walkę, no ale chciałem wam właśnie wytłumaczyć, jak to wygląda. Zaraz zobaczymy, czy będę w stanie tą drużynę wam wyświetlić. Tak, udało się kolejny raz. I teraz gdybym... Nie, muszę dokupić chlebka. No dobrze, to nie ma problemu. Już oczywiście bez walki, ale chciałem wam tu pokazać, że gdybyśmy chcieli ustawić tutaj coś, no to głównie tutaj chodzi o Wikuka, tak, który usuwa debuffy z naszych tutaj no, bohaterów i ich leczy, więc tego skillu powinien użyć po tym, jak Feniks rzuci HP burn, czyli dokładnie po 24 sekundzie. Czyli na przykład mógłby to robić w 25 i tutaj ten skill interval powinien być 24. Tak to powinno wyglądać. To oczywiście można zgrywać dalej, na przykład rzucenie ultimate'a przez Furbuffa, kiedy on ma też koronę, rzuci atak penalty i defense penalty, wtedy na przykład po tym mogłaby Sigrid zaatakować swoim głównym atakiem. To oczywiście można robić. Tu mówię Wam o Wikuku. Można oczywiście podejść do tego z innej strony, czyli na przykład jeżeli ktoś ma taką postać jak chociażby u mnie to jest Kaśka, o, Katrin, która na przykład ma to, że Defense Up ma to też, ale ma Debuff Immunity, to wtedy rzucamy to przed 24 sekundą. Wtedy Kaśka na swoim ultimate blokuje debuffy na całej drużynie i wtedy Feniks w 24 sekundzie odbija się z tym swoim burnem od jakby zabezpieczonej drużyny. Więc w zależności od tego, co macie, tego można tam użyć. No, mam nadzieję, że te główne mechaniki i co tutaj trzeba zrobić, jakoś Wam opowiedziałem. Na pewno atak penalty. No i dla mnie tym krokiem do przodu była kontrola nad tymi dwoma małymi minionami.
które kiedy się przebudziły, naprawdę potrafiły boostować głównego Feniksa w sposób niesamowity. Nie mogłem skończyć walki i w końcu, kiedy ten damage zboostowany przez tych minionów dochodził już tam do dużych procent, wtedy Feniks po prostu po kolei wykańczał mi tą drużynę. Tutaj Zarlot u mnie poprzez kontrolę tych jajek przebudzonych, potem ptaków, powoduje to, że moja drużyna może działać. No to tak, to a propos właśnie tego dungeonu. O, czeka nas tu dużo walk, ale to dobrze, tak jak mówiłem, te runy są w bardzo istotny sposób, mogą polepszyć waszych bohaterów. Jak sobie wejdziemy, no to tak jak widzicie, no trochę mam już takich tych legendarnych, ale jeszcze na pewno potrzeba więcej i sobie na pewno do końca tutaj tego wydarzenia po farmie ten dungeon. A teraz już właśnie dzisiaj chciałem się z wami podzielić, że padł ten ostatni poziom i to właśnie dzięki Zarlotowi. Drużyna niezgrana, jeśli chodzi o te skille, ale kontrola minionów okazała się ważniejsza niż nawet to, żeby ta drużyna działała tam dokładnie tak, jak w tym setupie można ustawić. To były heretyckie ruiny, walka z ostatnim poziomem Feniksa. Dzięki za uwagę. Cześć.